Twarzą w twarz.
Witaj, mistrzu Y'Berionie.
A, przypominam sobie twoją twarz.
To niemożliwe. Nigdy wcześniej się nie spotkaliśmy.
Ale myślałem... Ach, czego sobie życzysz?
Słyszałem, że czegoś szukasz.
Zgadza się. Potrzebujemy magicznego kamienia ogniskującego. Miał go dostarczyć jeden z nowicjuszy, niejaki Nyras, ale do tej pory nie wrócił. Mógłbyś dowiedzieć się, co się z nim dzieje.
Dlaczego ten kamień jest taki ważny? To.
Gdzie powinienem zacząć poszukiwania?
Po wyjściu z obozu skręć w prawo i wejdź na strome zbocze. Idź przez las, dopóki nie dojdziesz nad brzeg morza. Tam znajdziesz kamień ogniskujący.
Okej, przyniosę.
Przyniosę ci ten kamień ogniskujący.
Weź tę mapę. Zaznaczono na niej położenie kamienia.
I ruszamy po kamień ogniskujący. Zadaję. Okej. Na razie zaraz kończę. Musiałem coś teraz nagrać, żeby mieć co wrzucać, bo mi się już tamte skończyły odcinki.
Kiedyś takie sprawy załatwiały.
Teraz się konwertuje już ostatni, który mi został dziesięć minut prawie. Trochę krótszy będzie, ale już wolę go teraz konwertować i wrzucić, niż w ogóle nic dzisiaj nie wrzucać. I znowu poszliśmy jakąś okrężną drogą.
Paplaniny.
Zamiast pójść prosto, no, tam.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Ale co tam.
To nie było zbyt mądre.
Hop. E, zakręcaj.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Nie no, ja znowu tu jestem. Dobra, idę tędy. Wprost do wyjścia.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Dosłownie wprost. Ło.
Odłóż broń!
Odłożyłem, spokojnie.
W dzisiejszych czasach na nikim nie polegać.
Spokojnie odłożyłem. I uciekamy z obozu. Co leży? Nic nie leży. Trawa leży. Zapisze, zapiszemy sobie. I lecimy dalej. Tu jeszcze krwipica lata jedno. To ją też walniemy. Chodź tu.
I idziemy przy skale. I zaraz nawet się nie obejrzymy i będziemy na miejscu. Chyba dobrze idę. Tak, dobrze idę, dobrze. O, pięć ścierwojadów. Sio. trzydzieści cztery punkty nauki i cztery tysiące, nie, trzy tysiące expa do wbicia jeszcze. Oj, jesteśmy już chyba prawie na miejscu. Serafis nie będę zbierał, nie chce mi się. Chcę to jak najszybciej skończyć. Później będę wbijał ten dziesiąty level. Prawdopodobnie poza nagrywaniem, bo nie chcę zanudzać was tym monotonnym ekspieniem. O, jagódki. Nigdy nie, nigdy nie zabraknie czasu, żeby zebrać jagody.
Idź precz! Nie masz tu czego szukać!
Teraz możemy sobie z nim pogadać.
Szukam kamienia ogniskującego.
Obawiam się, że trochę się spóźniłeś. Ja go znalazłem wcześniej. I zamierzam go sobie zatrzymać. Śniący przemówił do mnie ostatniej nocy i uczynił mnie swym arcykapłanem. Teraz jestem jedynym prawdziwym sługą śniącego. Żadnej straży, żadnych guru. Tylko ja! Giń!
Czego on tam się naćpał ostatnio? Idź precz.
Giń. Dlaczego mam powiedzieć? Giń. Niewierny. Kamień ogniskujący. Nowicjusz. Ryżówka i ryż. Psiankę sobie zjemy. I wracamy. Witam was już blisko obozu na bagnie. Przeszedłem to całą drogę, zabiłem może jednego jaszczura i nic poza tym. No tak. I ruszamy.
Zapewne masz rację.
Powiesz coś? Nic nie powiesz.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
To idziemy. Hop siup. Do góry. Nie. Nie utop się mi tylko. I...
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Okej.
Sprawy załatwiało się inaczej.
Do Y'Beriona.
Mam już dość tej paplaniny. Zawsze to samo.
Okej. Znowu porozmawiamy z nim twarzą w twarz. No. Y'Berion.
Nyras postradał zmysły. Twierdził, że śniący objawił się mu w wizji i wybrał go na swojego jedynego sługę. Potem rzucił się na mnie i próbował mnie zabić.
Potęga śniącego jest tak ogromna, że może przywieść nieprzygotowane dusze do szaleństwa. Tylko my, guru, po długich latach medytacji posiadamy wystarczającą siłę duchową, by móc sprostać wyzwaniu, jakim jest wysłuchanie głosu śniącego.
Znalazłem kamień.
Świetnie.
siedemset pięćdziesiąt expa!
Oddałeś nam ogromną przysługę. Teraz zanieś kamień Cor Kalomowi. On będzie wiedział, co z nim zrobić.
Chyba należy mi się jakaś nagroda.
No właśnie.
Jako że nie należysz do bractwa, postanowiłem cię wynagrodzić. Przyjmij ten amulet jako wyraz mojej wdzięczności.
A co ten amulet daje? Chciałbym się przekonać. O, to jest, nie sprzedamy. Strój cienia, a amulet nam daje ochronę przed ogniem. A pierścień do życia. Muszę kogoś kupić pierścień, który będzie mi dawał do many.
Teraz co? Kamień ogniskujący dla góry. Berin kazał mi zanieść Cor Kalomowi, okej. To, to Cor Kaloma. Uważać, żeby się nie zabić. Uważać, żeby się nie zabić.
Mam już do...
Nie, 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 nie. Okej. Lecim.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko. Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Ło, to był jakiś skok bokiem. To był skok w bok.
W tej historii musi być Wiedziałem, że będą kłopoty.
No, tak skaczesz, nie klikałem myszką nic.
Może.
Znowu na jakimś wielkim drzewie się trzyma. Ta cała chata ich. No, dalej będzie skakał? Jaki... Coś, coś się zbugowało. O, dobra, idziesz normalnie. Zap- nie, zapiszemy po rozmowie sobie. Będzie lepiej. Chodź tu, Cor Kalom.
Czego chcesz?
Chcę. To chcę.
Przysyła mnie Y'Berion. Mam kamień ogniskujący.
Znowu expo.
A, kamień ogniskujący. Nareszcie mogę zbadać magiczną naturę tego artefaktu. Gdybym tylko miał dość wydzieliny. Niech to piekło pochłonie.
Wydzieliny?
Tak, jak zapewne wiesz, przygotowuję magiczne wywary, które pozwolą nam nawiązać kontakt ze śniącym. Jednak do tego celu potrzebuję dużych ilości wydzieliny z wnętrzności pełzaczy. Wiesz, co to są pełzacze, prawda?
Prawda?
Tak.
Wiem.
To świetnie.
No i co dalej?
Mów dalej.
Cóż, jakiś czas temu śniący objawił mi się osobiście i dał mi znak. Dał mi do zrozumienia, że istnieje inny sposób, nie wymagający wydzieliny z wnętrzności pełzaczy. I wybrał mnie, bym przekazał komuś jego zalecenia. Nie wypełniasz tego zadania dla mnie. To polecenie samego śniącego.
To niemożliwe.
Milcz, głupcze! Dał mi do zrozumienia, że wybraliśmy właściwą drogę, ale dysponujemy niewystarczającymi środkami. Oznacza to, że właściwe środki znajdziemy u pełzaczy, ale sama wydzielina z wnętrzności to za mało. Musi być coś jeszcze.
Okej.
Nie przeprowadzaliście żadnych badań na pełzaczach? Może jakaś część ich ciała zawiera większe ilości wydzieliny od innych?
Oczywiście, zbadaliśmy kilka martwych pełzaczy, ale wydzielina zdaje się być składowana wyłącznie w ich gruczołach jadowych.
Takie sprawy załatwiało się inaczej.
To musi być coś innego. Znajdź ich gniazdo, a poznasz odpowiedź.
No i znajdę.
Gdzie znajdę te pełzacze?
W starej kopalni.
To się już więcej nie powtórzy. W tej historii musi być jednak ziarno.
Jak należy walczyć, jakie eksperymenty.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Oto.
Y'Berion powiedział, że wynagrodzisz mnie za dostarczenie kamienia.
Czyżby? Tak powiedział?
Lepiej o czymś innym.
No tak, pięćdziesiąt bryłek rudy chyba wystarczy.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Nie wystarczy.
Do zobaczenia.
Obyś...
Zapiszę i coś mu powiem.
Czego chcesz?
A ty czego chcesz?
To ci dopiero będzie mroczna wyprawa.
Weź te zwoje.
O.
Znajdziesz na nich magiczne formy. Świątynni strażnicy z kopalni będą... Oby śniący dodał ci sił. Niech jego blask...
Okej. No nie, chciałem powiedzieć coś innego.
Jak należy...
W kopalni spotkasz kilku naszych strażników.
Jakie eksp...
Fajnie.
Moje badania dotyczą spraw o...
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Czemu on idzie w skrzyni?
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Do zobaczenia.
No dobra.
Obyś...
Tak, wleź na górę najlepiej, jeszcze wyskocz. Stąd. Haha, teraz nie zajdzie. No myślałem, że nie zajdzie już. Okej, ja się z wami żegnam. Oceniajcie, subskrybujcie, komentujcie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach Podróży po Gothic.